Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, najbliższa niedziela, czwarta niedziela wielkanocna, to niedziela popularnie nazywana niedzielą Dobrego Pasterza. Wszystkie Ewangelie przez, przez, wszystkie, przez cały cykl trzyletni, czyli rok A, B, C, skupiają się wokół tematu Jezusa jako dobrego pasterza. W Ewangelii, którą usłyszymy w najbliższą niedzielę, w bardzo krótkim fragmencie, ale treściwym, dowiadujemy się o tym, że Jezus zna swoje owce, a one znają Jego głos. Siostry i bracia, żeby przyjąć tą zasadę, że Jezus jest moim pasterzem, to muszę sobie najpierw uświadomić, że ja jestem owcą. Czyli muszę zrozumieć pewną zależność, która jest między nami. Bo z jednej strony owca nie może funkcjonować bez pasterza, to znaczy nie może być bezpieczna bez pasterza. Jeżeli owca zostanie pozbawiona pasterza, czy jeżeli ucieknie od pasterza, to się zagubi. Prędzej czy później zejdzie na niechybną śmierć, bo czyhają na nią liczne zagrożenia, drapieżnicy czy, czy inne zagrożenia naturalne. A z drugiej strony pasterz potrzebuje swoich owiec, żeby, żeby mieć tą swoją tożsamość. Jezus zna swoją tożsamość i wie, co to znaczy być pasterzem, do tego stopnia, że oddaje swoje życie za owce i mamy tego konkretny przykład na krzyżu, mamy tego konkretny przykład na codziennej Eucharystii, kiedy Jezus oddaje swoje ciało, oddaje swoje życie za to, żebyśmy mogli się nim karmić, za to, żebyśmy my mogli być tymi owcami. Ale Jezus dalej mówi, że Jego owce słuchają Jego głosu. I to jest gdzieś warunek, który dla nas jest bardzo ważny. Wsłuchiwać się w, słow, w, w głos pasterza, wsłuchiwać się w głos Słowa Bożego. To jest zadanie dla nas. Stąd też na każdej Eucharystii słuchamy Słowa Bożego. Stąd też chociażby inicjatywy takie jak ten program, kiedy wsłuchujemy się w Słowo Boże, kiedy szukamy tej treści, którą Jezus Chrystus chce do nas kierować. Dlatego też, siostry i bracia, bardzo gorąco zachęcam Was na zakończenie tygodnia biblijnego właśnie po to, o to, żeby wsłuchiwać się w głos pasterza, wsłuchiwać się w głos tego, który chce oddawać za nas swoje życie, który chce być rzeczywiście dla nas dobrym pasterzem, który nas zna i swoje życie oddaje za owce. Druga rzecz, drugi temat, który chciałbym poruszyć, to kwestia, jak już mówimy o niedzieli dobrego pasterza, to jest to również niedziela powołaniowa tak zwana, czyli niedziela, w której Kościół szczególnie przypomina nam o potrzebie modlitwy za tych wszystkich, którzy wybierają drogę życia kapłańskiego, życia zakonnego, którzy oddają siebie dobremu Bogu na wzór dobrego pasterza.
Żyjemy w czasach, chyba jak w każdych, gdzie powołanie kapłańskie jest niezwykle trudne. Coraz więcej nasilających się ataków, coraz więcej podważających sensowność powołania kapłańskiego głosów dochodzi nas z mediów czy z różnych środowisk, ale Jezus Chrystus zapewnia nas, że ci, którzy idą za Nim, będą trwali do końca świata. W tym wszystkim potrzeba jest modlitwy, w tym wszystkim potrzeba jest pamięci o tych wszystkich, którzy idą za Jezusem Chrystusem, o tych wszystkich, którzy chcą pozostawić swoje rodziny, którzy chcą pozostawić swoje plany o założeniu rodziny, o posiadaniu własne, o posiadaniu własnego domu rodzinnego, aby pójść i głosić Ewangelię, aby być tymi żywymi świadkami tego, że Jezus Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał, aby być tymi, którzy będą innym przekazywali Jezusa Chrystusa w postaci Słowa Bożego, w postaci sakramentów. Siostry i bracia, módlmy się szczególnie za tych, którzy boją się podjąć to wyzwanie. Módlmy się za tych wszystkich, którzy gdzieś wahają się, zadają sobie pytanie, czy to rzeczywiście jest ich droga, czy może nie lepiej byłoby spróbować czegoś innego, czy może to tylko i wyłącznie omyłka, która gdzieś w głowie się rodzi. Módlmy się za nich, żeby nie bali się podjąć tego wyzwania, żeby nie bali się zrobić kroku, pójścia za Jezusem Chrystusem. Módlmy się też za tych, którzy już są na tej drodze, czy to w seminariach, czy już po święceniach, aby trwali. Aby trwali przede wszystkim w wierności Jezusowi Chrystusowi. Aby kapłaństwo, powołanie kapłańskie czy zakonne nie stało się jedynie sposobem na życie, ale żeby rzeczywiście było powołaniem, żeby było tym oddawaniem swojego życia za owce. Jezus zachęca nas, abyśmy słuchali Jego głosu. Wsłuchujmy się, siostry i bracia, w głos Jezusa Chrystusa. Módlmy się za tych, którzy za Nim poszli, aby oni również słuchali nieustannie tego, czego chce od nich Jezus Chrystus. Ale my również wsłuchujmy się w głos naszego pasterza, abyśmy nie zbłądzili jak owce, które idą gdzieś na manowce, ale abyśmy byli tymi, które pasterz nieustannie kieruje, prowadzi i prowadzi do życia wiecznego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.